Co tam był TikTok, tylko niestety mój odcinek, prawda, był z wojankiem. Ten, co was jadł na tym odcinku. Dobra. Chcę wam powiedzieć, że ten, ta piosenka będzie niestety albo na normalnie, albo na TikToku. Tak jak mi telefon wybierze, no to niestety tak będzie. A ja będę się starał, żeby wam zrobić pełną, normalną, normalny odcinek. No nie będzie za długo trwała, jak już to e, ten dziesięć godzin, minut, godzin tutaj na tym odcinku. Tutaj e, widzę jest pięćdziesiąt i dalej tak leci ten czas, ale dobra, zostawiam ten odcinek. Proszę, by oglądać go normalnie i na nim też e, ten parę szczegółów, co będzie ten ukrytych na tym, tylko nie z jakimiś postata postaciami będzie, tylko jakiś tam ten zdję ten normalne rzeczy, prawda, żeby było normalnie. No, no to nie wiem, czy to, czy to będzie ten na normalnie, czy na TikToku. Ma, mam nadzieję, że ten będzie dobrze. A teraz wam pokażę ten, pre, ten raz, ten tak normalnie, to ale też przez kawałek sekundy. No to dobra. Odrobię lekcję. Ostatnio mama wróci, no to odrobię z, z moją mamą więcej, więcej rzeczy, bo więcej nie umiem, o, wybaczcie. Zagapiłem się. Tak by było to samego odcinka i bym musiał robić od nowa. Oczywiście nie lubię robić od nowa wszystkich odcinków. Na moim starym telefonie tak wygląda. Co to jest? Zobaczcie. Normalnie. To L G. Tutaj już raz upadłem, z, z, kiedy już przestał ten działać i już ten nie chciał, nie przyjmował ładowania. No to wtedy, jak się zepsuł, no to wtedy tam wzięło. No to jak będziecie widzieć tą piosenkę. Pa!